Bydgoszcz do Państwa dyspozycji w pierwszej części będzie pan trener Ryszard Tarasiewicz. Bardzo proszę, panie trenerze, o podsumowanie tego spotkania.
Dobry wieczór. Myślę, że Zawisza rozegrał dobre zawody. Szkoda, że ci zawodnicy, którzy dzisiaj wystąpili, i klub, i kibice Zawiszy nie zostali zrekompensowani za dobre zawody z naszej strony chociażby jednym punktem. Myślę, że gdybyśmy strzelili drugą bramkę w pierwszej połowie, ten mecz byśmy wygrali, a jeżeli już nie, no to dobrze by było, gdybyśmy dowieźli te 1-0 do przerwy. Staraliśmy się i bronić dobrze, i atakować. Nie zawsze te sytuacje, które żeśmy mieli, mogliśmy zamienić na bramki. Więcej skuteczności wykazał dzisiaj Widzew i wygrał ten mecz. Nie chcę się, mówię, dalej rozwodzić nad tym, czy mecz był zasłużenie wygrany, czy nie, bo to mnie nie interesuje za bardzo. Ja odniosłem tylko wrażenie, że po tym meczu trochę pasywnym, jeżeli chodzi o grę ofensywną z Jagiellonią, gdzieśmy też dopuścili do wielu sytuacji. Dzisiaj żeśmy, można powiedzieć, oprócz tego, żeśmy nie zdobyli punktów, graliśmy dużo lepiej i z większą wiarą, jeżeli chodzi o stwarzanie sytuacji ofensywnych. Także szkoda. Myślę, że idziemy dobrą drogą i trzeba iść w tym kierunku. Oczywiście dobrze by było, a myślę, że tak będzie, oby jak najszybciej, żebyśmy jeszcze dokonali dwóch, dobrze by było trzech wzmocnień każdej formacji naszego zespołu. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo. Teraz czas na pytania z Państwa strony. Alberto Perez Flores, TVN24, proszę.
Dobry wieczór, panie trenerze. Mam takie pytanie. Czy pańskim zdaniem Zawisza Bydgoszcz ma takiego nominalnego napastnika, bo sporo się mówi o tym, że właśnie z tym macie chyba największy problem. No i pytanie numer dwa pozwolę sobie też zadać. Jak wam się podoba ten start w T-Mobile Ekstraklasie? No bo chyba nie tak sobie to zaplanowaliście na samym początku. Dziękuję.
Może zacznę od tego drugiego. Wie pan, nikt sobie nie zakłada, że W dwóch meczach się nie zdobywa punktów. Ja tylko powiem, i to nie jest usprawiedliwienie przede wszystkim dla zawodników, ani dla mnie, ale wymagajmy zdobywania i lepszej gry od klubów, które mają kadrę troszeczkę lepszą, to jest raz, i dwa, które grają dłużej w Ekstraklasie. To jest odpowiedź na pana pytanie drugie. A pierwsze, nie tylko napastnik, bo napastnik musi też otrzymywać podania. Napastnik, grając tym systemem, otrzymując piłkę na 20-30 metrze, nie wiem, jeszcze tam nie widziałem takich napastników, żeby ograło 3 czy 4 obrońców i nam wygrało mecz. Także to, co powiedziałem wcześniej, są potrzebne 2-3 wzmocnienia w każdej formacji.
Bardzo proszę, mamy jeszcze kolejne pytania.
Panie trenerze, potrafi pan wytłumaczyć błędy swoich obrońców, po których padły bramki dla Widzewa?
Potrafię, ale nie chcę.
Bardzo proszę, mamy jeszcze pytania. Dziękuję za pierwszą część konferencji. Za chwilę trener Radosław Mroczkowski.